Czyściliście kiedyś komin? Zaraz będę. Pierwszy etap za mną. Samolot chodzi. Tam do gadziny idę. Jest dobrze. Komu dziury poczyścić, kurde? Patrzcie, wentylacyjny, jaka locha chyba. O, ten jest mój. Nie ma tragedii. Sypkie wszystko. Tutaj kiedyś pamiętam, pomyliłem się i wbiłem się w wentylacyjny, nie? Rakietą kiedyś jarałem. A tam dwa pająki są, to czyli dziura moja ta. Dobra, dymam. <laughs> O kurwa. Ej, idzie. Dobrze jest. Trochę się zawiesza czasem. Ja się wytrze się. O, widzi tak. I tak się dziurę czyści. Sąsiadom czy tam swoją. Myślałem, że jak nie otworzę drzwiczek, to tu będzie porządek. No ja pierdziu. Zaraz zobaczymy, ile tego narąbałem. Dobra, wiadro 20-litrowe. Zobaczymy. Rok czasu. Patrzcie, jak się pali. Nie ma smoły, niczego nie ma. Niecałe 20 litrów. 15 litrów, 16, mówię, zbierał, to może byłoby 18 litrów, nie? Przez rok czasu. Tak się pali, a nie się oszczędza. Dusicie w tych piecach, później kominy się jarają. Z 7 lat mi się nie palił, bo co ma się zapalić? Spalanie powyżej 55, czasem mu w piździec, czy tam koło 50. I czasem, no co raz w tygodniu, tak podkręcić, wiecie, o co chodzi. No i macie sypkie, piękne. Dobra, do następnego.